Kawalerka dwadzieścia sześć metrów kwadratowych. Czy tu się da mieszkać? Oczywiście, że się da. I do tego bardzo wygodnie. Czyli moja najnowsza oferta w sprzedaży, którą możecie zakupić i wprowadzić się tu jeszcze przed świętami. Zacznijmy od salonu z sypialni, bo to pomieszczenie ma oczywiście dwie funkcje. Jest rozkładana kanapa, która nocą służy za łóżko, duża szafa do przechowywania, a obok niej jeszcze miejsce na jakiś regał, no i znajdował się tam również stół. Za ścianką jest schowany aneks, więc nie czujecie się, jakbyście gotowali w salonie, a w korytarzu nawet znalazło się miejsce na siedzisko, żeby zdjąć wygodnie buty. Łazienka w pełni wyposażona z prysznicem, pralką, umywalką, toaletą i dużą ilością szafek. Jeszcze raz spójrzmy na ten salon. Jak widzicie, naprawdę niczego tu nie brakuje. Mamy full wypas zestaw. A teraz najlepsze, czyli naturalne przedłużenie salonu w ciepłe dni. Balkon. Jesteśmy na szóstym piętrze, więc również jest ładny widok. A jak Wam się podoba?